jeden i cztery dziesiąte T S I. Silniki benzynowe z serii E A dwieście jedenaście są dostępne w dwóch wariantach mocy, przy czym wersja o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych jest wyposażona w system dezaktywacji cylindrów Active Cylinder Control. Są one wysoce niezawodne. Układ rozrządu wykorzystuje pasek zębaty, który wymienia się co sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Proces wymiany jest prosty i mniej skomplikowany niż w przypadku układów łańcuchowych. Silnik o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra jest oszczędny pod względem zużycia oleju, którego spadek staje się zauważalny dopiero po piętnastu tysiącach kilometrów. Po przejechaniu dwustu tysięcy kilometrów może być konieczna wymiana pompy wody i obudowy termostatu połączonych w jeden zespół i napędzanych oddzielnym paskiem zębatym połączonym z tylnym kołem wałka rozrządu zaworów dolotowych. Oryginalna część zamienna kosztuje około dwieście pięćdziesiąt dolarów, co gwarantuje długotrwałą i bezawaryjną pracę. Plastikowa obudowa termostatu może jednak przeciekać, a ponieważ nie jest sprzedawana oddzielnie, wymianę planuje się w zależności od jej stanu. Częstym problemem jest lekkie zaparowanie w okolicy bloku cylindrów, od strony separatora oleju. Aby temu zaradzić, wystarczy nałożyć środek uszczelniający po uprzednim zdemontowaniu separatora oleju. jeden i cztery dziesiąte T S I G T A Hybrid. Wersja hybrydowa jest równie niezawodna, co podstawowy model T S I jeden i cztery dziesiąte. Akumulator litowo-jonowy o pojemności dziewięć i dziewięć dziesiątych kilowatogodzin znajduje się pod tylnym siedzeniem. Silnik współpracuje z sześciobiegową dwusprzęgłową skrzynią biegów D C T z wbudowanym silnikiem elektrycznym. Wszystkie podzespoły idealnie ze sobą współpracują i zapewniają trwałość. jeden i pięć dziesiątych T S I. Ten silnik z rodziny E A dwieście jedenaście Evo bazuje na silniku T S I o pojemności jeden i cztery dziesiątych i odziedziczył jego niezawodność. jeden i osiem dziesiątych T S I i dwa T S I. Te rzędowe, turbodoładowane czterocylindrowe silniki należą do trzeciej generacji serii E A osiemset osiemdziesiąt osiem. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku w Volkswagenie Passacie B osiem montowane są dwa silniki T S I generacji trzeciej sześć. Rozrząd wykorzystuje łańcuch zębaty, który należy wymienić po przejechaniu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Stopień zużycia można sprawdzić przez specjalne okienko kontrolne. Jeśli korbowód ma rozszerzone cztery rowki, należy go wymienić. Silniki te nie są podatne na zwiększone zużycie oleju ani osadzanie się nagaru na zaworach dolotowych dzięki łączonemu układowi wtryskowemu do komory spalania i przed zaworami, z ośmioma wtryskiwaczami, który utrzymuje czystość zaworów.
Wersja dwulitrowa o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych pracuje w cyklu Millera, z regulacją skoku zaworów wydechowych lub dolotowych w zależności od mocy silnika. Konserwacja tych silników nie jest tania. Pompa wody kosztuje około czterysta pięćdziesiąt dolarów. Często dochodzi do zaparowania pokrywy zaworów, co można wyeliminować poprzez wymianę zaworu odpowietrzającego skrzynię korbową, który jest łatwo zdemontowany, ponieważ jest przymocowany do pokrywy za pomocą śrub. Volkswagen Passat B osiem jest częściej kojarzony z silnikami diesla niż z silnikami benzynowymi. Najpopularniejsze silniki diesla to jednostki o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra, sto dwadzieścia koni mechanicznych oraz dwulitrowe T D I. Modele o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra były produkowane bez układu wtrysku mocznika do roku dwa tysiące szesnastego, ale od wiosny roku dwa tysiące piętnastego seria C R Blue Motion wymagała tankowania AdBlue. Do roku dwa tysiące dziewiętnastego obie wersje otrzymały wtrysk mocznika. Dostępny jest dwulitrowy T D I bez mocznika o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, natomiast wersje o mocy stu dziewięćdziesięciu i dwieście czterdzieści koni mechanicznych, diesel biturbo, są wyposażone w ten układ. Modernizacja silnika diesla miała miejsce w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli w tym samym czasie, gdy zakończyła się produkcja sedana Passat B osiem w Europie, gdzie pozostały jedynie S U V Kombi Alltrack jeden i sześć dziesiątych T D I i dwa T D I. Oba silniki należą do rodziny E A dwieście osiemdziesiąt osiem i mają żeliwny blok cylindrów. Model o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra jest prostszy. Nie posiada wałka wyrównoważającego ani przesuwnika faz rozrządu w głowicy cylindrów. Silnik dwulitrowy posiada te elementy, a przesuwnik faz rozrządu znajduje się po przeciwnej stronie jednego z wałków rozrządu, a nie w kole pasowym rozrządu. Układ paliwowy Common Rail jest wyposażony w pompę Bosch C P cztery i wtryskiwacze elektromagnetyczne. System ekologiczny jest złożony i obejmuje dwa obwody E G R oraz moduł neutralizacji spalin z wieloma czujnikami, w tym czujnikiem ciśnienia w jednej ze świec żarowych. Chłodnica powietrza doładowującego z chłodzeniem cieczowym jest wbudowana w kolektor dolotowy. W okresie gwarancyjnym w niektórych samochodach dochodziło do wycieków płynu chłodzącego do zaworu dolotowego z powodu pęknięć w chłodnicy powietrza doładowującego. Poza tym silniki są niezawodne i mogą przejechać pięćset tysięcy kilometrów bez większych napraw. Pasek rozrządu wytrzymuje dwieście tysięcy kilometrów bez zerwania. Układ E G R z filtrem cząstek stałych i neutralizatorem można częściowo wyłączyć programowo lub usunąć.
Układ paliwowy jest wrażliwy na jakość paliwa, dlatego zaleca się stosowanie wyłącznie wysokiej jakości oleju napędowego, aby zapewnić żywotność wtryskiwaczy do trzystu tysięcy kilometrów. Pompa C P cztery jest podatna na zapowietrzanie, które może wystąpić podczas pracy z prawie pustym zbiornikiem. Prowadzi to do powstawania wiórów, które uszkadzają wtryskiwacze i regulator, co wymaga dokładnego czyszczenia całego układu paliwowego, łącznie ze zbiornikiem. Przy dużym przebiegu możliwe jest zaparowanie lub pęknięcie pokrywy zaworów z powodu uszkodzonej membrany zaworu odpowietrzającego skrzynię korbową wbudowanej w pokrywę. Wymiana oryginalnej pokrywy kosztuje trzysta osiemdziesiąt dolarów, ale istnieją tańsze odpowiedniki. Przekładnie Passat B osiem był wyposażony w sześciobiegową manualną skrzynię biegów, która wyróżnia się trwałością. O dwumasowym kole zamachowym, poniżej. Siedmiobiegowa skrzynia D S G D Q dwieście O A V O C V. Sucha skrzynia biegów D S G z podwójnym sprzęgłem, stosowana z silnikami jeden i cztery dziesiąte T S I, jeden i sześć dziesiątych T D I oraz jeden i osiem dziesiątych T S I. Przy prawidłowej eksploatacji jest uważana za ulepszoną i niezawodną, jednak agresywna jazda skraca żywotność okładzin ciernych. Wymiana pakietu sprzęgła kosztuje od sześciuset do siedmiuset dolarów. Zużycie można sprawdzić w serwisie. Skrzynia biegów jest wrażliwa na jakość oleju. jeden litr dla mechatroniki i jeden i siedem dziesiątych litra dla skrzyni biegów, olej G zero pięćset pięćdziesiąt pięć dwanaście A dwa. Filtr mechatroniki wymaga wymiany nie wcześniej niż po przejechaniu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów przy prawidłowej konserwacji. Sześciobiegowa skrzynia D S G D Q dwieście pięćdziesiąt O dwa E P D dziewięć. Montowany jest w dwóch silnikach T S I i T D I. Ta mokra skrzynia D S G uchodzi za udaną i trwałą. Mokre sprzęgło przypomina sprzęgło cierne klasycznych skrzyń automatycznych lub sprzęgło Haldex. Olej do mechatroniki i sprzęgła kosztuje do czterdziestu dolarów za litr. Około pięciu litrów spuszcza się przez rurkę sterującą, a uzupełnia się przez korek spustowy lub otwór pod filtrem, w zależności od tego, który z tych sposobów trwa dłużej. Filtr, umieszczony pionowo pod akumulatorem, wraz z czujnikiem i uszczelkami, wymienia się co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Siedmiobiegowa skrzynia D S G D Q pięćset O D L z dwoma T D I Biturbo. Jest on stosowany od dwa tysiące osiemnastego roku w silnikach dwulitrowych i uchodzi za bardzo niezawodny. Wymiana oleju pięć litrów i filtra co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów wydłuża jego żywotność.
Zaprojektowany dla dwucylindrowego T D I z podwójnym turbodoładowaniem jest to najmocniejszy poprzeczny D S G. Konserwacja jest podobna do D Q dwieście pięćdziesiąt, ale wymaga sześciu litrów oleju i unikalnego filtra za trzydzieści dolarów. Przy odpowiedniej konserwacji skrzynie biegów są niezawodne, choć czasami mogą występować szarpnięcia w zmianie biegów. Dobrze współpracują z silnikami z chipem. Układ chłodzenia. Silniki dwulitrowe. Stosowany jest płyn niezamarzający G trzynaście przyjazny dla środowiska, ale wymaga dodania do zbiornika wyrównawczego dodatków krzemianowych w celu ochrony aluminiowych części przed korozją. Niektóre zbiorniki Passata B osiem mają wkładki krzemianowe, oznaczone jako z krzemianami G trzynaście. Worki krzemianowe mogą pęknąć, zatykając kanały układu chłodzenia lub blokując pompę, co pozostaje problemem. Volkswagen opracował zbiornik z podwójnymi ściankami, ale w dwa tysiące dziewiątym roku przeszedł na zbiorniki bez komór krzemianowych. Właściciele mogą wybrać dowolną opcję lub zrezygnować z krzemianów, wymieniając płyn niezamarzający co trzy lata i dodając jeden lub dwa pojemniki krzemianu od Volkswagena. Koło zamachowe dwumasowe występuje w prawie wszystkich Passatach B osiem, z wyjątkiem wersji jeden i cztery dziesiąte T S I od o mocy stu dwudziestu pięciu kilometrów z kołem zamachowym jednomasowym. Oryginalne dwumasowe koło zamachowe kosztuje od tysiąca dwustu dolarów, ale zamienniki Sachs lub Luk za jeden i cztery dziesiąte, jeden i sześć dziesiątych lub jeden i osiem dziesiątych litra będą kosztować od czterystu pięćdziesięciu do sześciuset dolarów. Żywotność wynosi około dwustu tysięcy kilometrów, ale z napędem na cztery koła ulega skróceniu. Uszkodzone koło zamachowe wydaje pisk lub zgrzyt na biegu jałowym. Napęd na wszystkie koła montowany jest w silnikach o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i ze sprzęgłem Haldex bez filtra oleju. Olej wymienia się co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jeśli nie zostanie wymieniony na czas, w oleju tworzą się skrzepy zatykające filtr siatkowy pompy elektrycznej, co może doprowadzić do awarii po stu tysiącach kilometrów. Koszt oleju sięga nawet siedemdziesięciu dolarów, a podczas wymiany oczyszcza się wlot pompy. Przy dużym przebiegu może dojść do zaparowania połączenia między skrzynią biegów a silnikiem lub pokrywy skrzyni D S G. Sterowniczy. Elektryczna przekładnia kierownicza po stu tysiącach kilometrów na nierównych drogach może wydawać głuche stukanie spowodowane bocznymi ruchami kierownicy. Problem rozwiązuje się poprzez dokręcenie nakrętki regulacyjnej na przekładni, do której opuszcza się ramę pomocniczą.
Mechanicy wyjmują kraker, smarują go, smar osiemdziesiąt trzy miliardy dwieście trzydzieści osiem milionów osiemset czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta pięć i montują, po czym stukanie znika. Zawieszenie. Na nierównych drogach może wystąpić dudnienie spowodowane luźnymi zaciskami spowodowanymi zużyciem prowadnic. Tuleje wahacza przedniego wymienia się osobno. Przednia tuleja kosztuje dwadzieścia dolarów, tylna tabletka trzydzieści dwa dolary. Tylne zużywają się jako pierwsze, zazwyczaj po dwustu tysiącach kilometrów. Pełne gumowe odpowiedniki Audi lub Golfa kosztują czterdzieści dolarów. Oryginalne łożyska kół przednich z piastami kosztują dwieście trzydzieści dolarów, a analogiczne osiemdziesiąt dolarów. Tuleje stabilizatora przedniego sprzedawane są w komplecie, ale drążki można kupić osobno za trzydzieści dolarów, oryginalne, lub od sześciu dolarów, analogowe. Każde koło, przednie lub tylne, ma cztery dźwignie, z których większość można wymienić osobno. Tuleja wahacza przedniego wleczonego kosztuje dziesięć dolarów, wewnętrzna tuleja czopa trzydzieści dolarów, górna tuleja wahacza wleczonego sto dwadzieścia pięć dolarów, dolna drążek czterdzieści pięć dolarów. Analogowe są znacznie tańsze. Stan i funkcje. Stan Passata B osiem zależy od konserwacji i eksploatacji. Podstawowe reflektory halogenowe wykorzystują reflektory odbłyśnikowe, w innych wersjach wyposażenia diody L E D lub adaptacyjne soczewki L E D. Tylne światła są wykonane w technologii L E D w dwóch wersjach high, kierunkowskazy pośrodku, i podstawowej, kierunkowskazy u dołu. Są trwałe, jasne i nie parują. Fabryczna powłoka lakiernicza jest trwała, nie pęka, nie puchnie, nie rdzewieje. Panoramiczny dach jest praktyczny przy odpowiedniej pielęgnacji. Należy co roku smarować suwak i czyścić rynny na całym obwodzie. Woda odprowadzana jest rurami do nadkoli, ale zatkanie rynien lub zaworów na końcach rur wymaga czyszczenia.